Witam wszystkich na moim kanale i zapraszam na przegląd do sklepu Action. Najpierw oczywiście kilka przebitek z dzisiejszego wideo i zaraz będziemy zaczynać.
Lazy haze filled up the room. Got no plans, just me.
Dzisiejszy przegląd zaczynamy od działu plastycznego i tutaj z nowości za prawie dziewiętnaście złotych mam taki zestaw markerów w etui, dwadzieścia cztery sztuki, w ten sposób się to prezentuje. Tutaj są jeszcze wyszczególnione grubości tych markerów, no i z tyłu mamy całą rozpiskę, jakie to są markery, jakie kolory, tak więc klasycznie możecie sobie zatrzymać to wideo i przeczytać na spokojnie. Ogólnie na dziale plastycznym bardzo dużo nowości było, tak więc markery już odkładam i pokażę Wam inną nowość za trzydzieści osiem złotych. Kredki, tu mamy osiemdziesiąt sztuk, bardzo duże opakowanie. Tutaj też informacja, jak to faktycznie wygląda.
This cozy bubble where we're
I tego typu malowanka dla dorosłych, która występuje w różnych wariantach kolorystycznych. Jeżeli chodzi o tą malowankę, to ona kosztuje prawie osiem złotych. Ja zaraz ją tutaj odłożę i pokażę Wam, jak wygląda wewnątrz, bo tak naprawdę tutaj należy czarnym cienkopisem narysować te kontury i tutaj macie cenę prawie siedem dziewięćdziesiąt. Kolejna nowość za prawie dziewięć złotych jest to taki klosz, dwie wersje do wyboru. Klosz wykonany z tworzywa sztucznego i tutaj jeszcze w kształcie kuli. I następna nowość za prawie dziesięć złotych. Są to taśmy washi. Nie wiem do końca, czy tak się wymawia tą nazwę. Tutaj mamy aż piętnaście sztuk. Każda taśma ma pięć metrów długości. No i oczywiście też mamy kilka różnych wariantów do wyboru. Bardzo ładnie prezentują się na żywo. I również za prawie dyszkę mamy takie drewniane litery w siatce, trzydzieści sześć sztuk. Możecie zauważyć, są nawet całkiem duże. Myślałam, że one będą malutkie, ale są całkiem duże. Tutaj jeszcze taka miniaturowa scenka za prawie trzydzieści pięć złotych. Też mamy kilka rodzajów do wyboru, tak więc tutaj też Wam pokazuję, co było w sklepie, w którym akurat byłam. Jeszcze tutaj taki sklep ze słodyczami. Bardzo ładnie wyglądają te scenki. I kolejna nowość za prawie piętnaście złotych. Zestaw pędzli do makijażu wykonany z bambusa. Tutaj mamy siedem różnego rodzaju pędzli. Jeszcze tutaj Wam pokażę informację, jaka znajduje się z tyłu tego opakowania.
W alejce ze świecznikami również mamy nowości. Za prawie sześć złotych taki świecznik ceramiczny, skręcony lub owalny, różne kolory. Ja tutaj Wam pokażę ten skręcony, tam z tyłu są owalne. Mam nadzieję, że widzicie. I następne nowości, jakie udało mi się znaleźć. Za prawie dwadzieścia pięć złotych mamy taki wieszak z pięcioma haczykami. Jeżeli chodzi o ten wieszak, swoje waży, bardzo ładnie jest wykonany. Tutaj z tyłu, jak widzicie, występuje również w kolorze takim białym. Tutaj też Wam pokazuję najważniejsze detale tego wieszaka, żebyście zobaczyli. Z tyłu oczywiście już mamy system do mocowania. Tak więc to już odkładam i pokażę Wam następną nowość za prawie trzydzieści siedem złotych. Lampa stołowa w kształcie łuku, wykonana z ceramiki. Tutaj mamy dostępne dwa kolory, kolor biały i kolor czarny. Lampa, mogłabym powiedzieć, że jest całkiem lekka, dość fajnie się prezentuje. I też uważam, że jest bardzo ładnie, estetycznie wykonana. I niżej znalazłam taki łańcuch świetlny za trzydzieści złotych. Tu, jak widzicie, mamy bardzo dużo różnego rodzaju żaróweczek kolorowych. Bardzo fajny zestaw i cena też uważam, że atrakcyjna. Teraz trochę produktów z działu ze sztucznymi kwiatami i tutaj akurat znalazłam taki wazon za trzydzieści pięć złotych. Duży wazon w kształcie serc. Jeżeli chodzi o kolory, to mamy ten kolor różowy i tam dalej, jak mam nadzieję, że widzicie, jest jeszcze wazon w kolorze białym. I poniżej mamy osłonki. Osłonki wykonane z metalu, żeliwa. Nie wiem do końca, co to był za materiał. Tutaj taka mniejsza osłonka za trzynaście złotych. Bardzo ładnie wyglądają na żywo. Są całkiem ciężkie. I tutaj też Wam pokażę wszystkie ceny tych rozmiarów. Za szesnaście złotych. Średnica szesnaście centymetrów. I tutaj mamy dwie i do końca nie wiem, czy to jest właśnie ta średnica dwadzieścia cztery centymetry za trzydzieści złotych, czy być może dwadzieścia osiem centymetrów za pięćdziesiąt złotych. To akurat nie byłam przekonana, ale prawdopodobnie to jest ta największa osłonka za pięćdziesiąt złotych. I tutaj już jesteśmy na dziale z zastawą. Pierwsza nowość za prawie osiem złotych. Taki kubek do kawy na wynos wykonany z ceramiki. Pojemność czterysta dziesięć mililitrów. Oczywiście kubki występują w kilku kolorach. Bardzo ładnie też są wykonane. I tam zaraz Wam z tyłu pokażę te kolory.
Nie jest ich jakoś szczególnie dużo. Jestem ciekawa, czy występują również w kolorze na przykład takim różowym bądź niebieskim, bo tego koloru akurat mi brakowało. I jeszcze następna nowość, jaką tutaj znalazłam w tej alejce, to mamy zastawę. I za dwanaście złotych mamy takie miski porcelanowe, różne kolory, a złoty brzeg. Do końca te miski mnie jakoś nie przekonują, kojarzą mi się właśnie z takimi miseczkami dla zwierząt. Nie wiem dlaczego, ale było moje takie pierwsze skojarzenie, jakie zobaczyłam. Tutaj za pięć złotych mamy takie kubeczki na kawę szkliwione za, um, o pojemności dwieście mililitrów. Też różne warianty do wyboru. Jeszcze Wam pokażę ten drugi kubeczek, który uważam, że bardzo ładnie wygląda.
It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all.
I poniżej zauważyłam za prawie dziewięć złotych taki zestaw kieliszków do jajek, cztery sztuki wykonane ze stali nierdzewnej. Jeżeli chodzi o kolor tej stali, to ta stal jest taka bardziej jakby matowa. Tu też macie szczegółowe wymiary tych kieliszków. No i w ten sposób prezentuje się ten zestaw. Jeszcze zaraz Wam tutaj pokażę nową zestawę, jaka jest dostępna. O, tutaj pokazywałam już kiedyś wcześniej te takie mniejsze miseczki, ale jak widzicie mamy kubeczki i różnego rodzaju talerze. Taki większy talerz obiadowy z porcelany za prawie czternaście złotych. Nie będę wymawiała nazwy tej kolekcji z tego względu, że to jest coś chyba po francusku, a nie chcę w razie czego popełnić jakiegoś błędu. Tu mamy taką miseczkę za dwanaście złotych. Uważam, że mają bardzo fajne te takie kształty nieregularne. Tutaj to te mniejsze miseczki pokazywałam. No i mamy kubeczki za osiem złotych, trzysta mililitrów pojemności. I tam obok jest jeszcze puste miejsce na talerze śniadaniowe, które zostały wykupione. No i te talerze kosztowały dwanaście złotych. I teraz mamy etażerki. Tą etażerkę kiedyś pokazywałam, ale nie było ceny. I tutaj kolejna nowość. Etażerka za dwadzieścia osiem złotych, porcelanowa. I ona właśnie jest do tej kolekcji w te takie paseczki. Jeżeli chodzi o te etażerki, tutaj Wam pokazuję konkretne średnice tych talerzy i z tyłu mamy kilka kolorów. Tak więc każdy może coś dla siebie znaleźć. Tutaj jak widzicie zielone opakowanie i zielone paseczki na talerzykach. Tu mamy pomarańczowe, tam są różowe i niebieskie. Wygląd tej etażerki na tym zdjęciu produktowym jest naprawdę super. Jestem ciekawa, czy w rzeczywistości również ona tak wygląda. Jeszcze zauważyłam za prawie osiemnaście złotych taką bombonierkę szklaną. Tutaj też informacja, że występuje w różnych wariantach. No tutaj akurat została już tylko jedna.
I idziemy dalej do kolejnej alejki. W tej alejce najpierw zauważyłam takie tacki metalowe za osiemnaście złotych. Jeżeli chodzi o te tacki, też one występują w różnych kolorach. Średni rozmiar, tylko tutaj uważajcie na różnego rodzaju defekty. Tutaj akurat Wam przybliżyłam, żeby pokazać mniej więcej, o co chodzi. Ogólnie moim zdaniem ładnie się prezentuje, co nieco waży. Tackę odłożę i pokażę Wam jeszcze tutaj taką mini skarbonkę, coś bardziej dla dzieci. Powyżej mamy większe i tutaj półeczka niżej za prawie sześć złotych mamy takie skarbonki. Bardzo malutkie, kilka wariantów do wyboru i też Wam pokażę kilka z tych skarbonek, bo moim zdaniem wyglądają naprawdę uroczo.
Well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
W sklepie znalazłam również takie butelki wykonane z tworzywa sztucznego, pojemność dwóch litrów, cena to prawie osiemnaście złotych, różne warianty kolorystyczne i te butelki mają tutaj takie hasła motywacyjne. Uważam, że ta cena jest bardzo atrakcyjna, bo tego typu butelka bodajże w sklepie Pepco była o wiele droższa. I kolejne nowości na dziale gotowanie i pieczenie za dwadzieścia złotych, taki regał trzypoziomowy wykonany z drewna akacji. Bardzo ładnie prezentuje się na tym zdjęciu produktowym. Zaraz Wam go tutaj pokażę. Najpierw informacje w języku polskim, szczegółowe wymiary. I teraz druga strona tego produktu. No i tutaj możecie zobaczyć, jak on się prezentuje. Uważam, że bardzo ciekawie wygląda.
My mind.
I obok tego produktu zauważyłam jeszcze taki zestaw silikonowych pokrywek. Tutaj też szczegółowe średnice każdej z pokrywki i cena to prawie dziesięć złotych. Ja oczywiście zawsze te ceny podaję w zaokrągleniu. I kolejna nowość za dwadzieścia złotych, taki zestaw do serwowania i on jest właśnie do tej najnowszej kolekcji, tej nazwę ją francuską. Również bardzo ładnie to wygląda. Oczywiście te miseczki są wykonane z porcelany. Jeszcze kolejne zdjęcie produktowe. Jak widzicie, bardzo ładnie prezentują się te miseczki. I produkt, który też przykuł moją uwagę, taka ramka na zdjęcie za prawie trzydzieści złotych. Może nie tyle ta ramka przykuła moją uwagę, co to zdjęcie, ta fotografia. Uważam, że bardzo ładnie wygląda. Nawet można sobie coś takiego powiesić. I tutaj jeszcze druga opcja do wyboru. Bardzo ładnie wyglądają te ramki na żywo. Tutaj może nagranie nie oddaje tego uroku, ale mnie one się naprawdę podobały. Jeszcze Wam robię zbliżenie na tą ramkę, jak ona prezentuje się z bliska.
Don't leave me here high and dry.
Oh.
Teraz będzie alejka z produktami ogrodniczymi i mamy troszeczkę nowości, jeżeli chodzi o doniczki. Tutaj tak, pierwsza doniczka, doniczka za siedemnaście złotych, kolor czarny, średnica szesnaście centymetrów, swoje waży. I tutaj też, jak widzicie, mamy kilka rozmiarów tych doniczek, tak więc też tak pokrótce Wam pokażę. dwadzieścia trzy centymetry za trzydzieści złotych i największe za czterdzieści złotych i największa ma średnicę dwudziestu ośmiu centymetrów. I tutaj, i tam dalej mamy doniczki w kolorze złotym. Też y, kilka rozmiarów i zaczniemy od tej najmniejszej za dziesięć złotych. Tutaj co prawda nie mamy średnicy, tylko mamy nazwę doniczka w rozmiarze S. Tak ona się prezentuje. Ja już kiedyś Wam ją pokazywałam, średni rozmiar, ale wtedy akurat była tylko jedna, a tutaj już mamy większą opcję do wyboru, jeżeli chodzi o te rozmiary. Tak więc widzicie, tu mamy za dwadzieścia złotych rozmiar M i największa za trzydzieści złotych. Na dziale Uroda znalazłam taką kosmetyczkę wykonaną z weluru za prawie dziewięć złotych. To jest informacja, że mamy kilka kolorów. Ten kolor, który pokazuję, to jest to kolor zielony, a może się wydawać, że jest on bardziej niebieski, ale nie, to jest taki zielony kolor. I jeszcze kolejny kolor, jaki znalazłam, to jest kolor różowy. Dodatkowo jeszcze mamy takie półeczki wykonane z płyty M D F, cena trzydzieści złotych, dwa kolory do wyboru, kolor biały i kolor taupe. O, uważam, że bardzo ładnie jest wykonana ta półeczka, bardzo estetycznie. I obok mamy jeszcze takie tacki wykonane z papieru. Mniejsza taca za dwanaście złotych. I tutaj są dwa kolory do wyboru, kolor naturalny i kolor biały. I zaraz Wam pokażę tą większą tackę. Ta większa kosztuje prawie dwadzieścia trzy złote. No i w ten sposób się ona prezentuje, bardzo duża. Ledwo mogłam ją tutaj zmieścić w kadrze. I następny produkt, jaki wrzucił mi się w oczy, jest to taki zestaw kadzidełko stożkowe razem z misze-, z miseczką ceramiczną, z taką podstawką bardziej, za osiem złotych. Również bardzo ładnie wygląda ten zestaw. I oczywiście tutaj też mamy kilka wariantów, kilka zapachów do wyboru. Sami zobaczcie. I to by było na tyle w tym przeglądzie. Dziękuję za obejrzenie i zapraszam na kolejne. Pa, pa!